Dobrze, witam Państwa na konferencji Wolności. Nazywam się Marcin Sawicki, jestem koordynatorem do spraw medialnych na województwo podlaskie. Dzisiaj głos zabierze prezes Regionu Wolności, regionu podlaskiego, pan Szczepan Barszczewski. Tematem dzisiejszej konferencji, a właściwie tytułem jest 1000 złotych długu, 1000 złotych kredytu to nieszczęście, bilion to niewolnictwo. Prosimy o głos.
Wczoraj dobrze poinformowane źródła, wiarygodne źródła donosiły w mediach głównie społecznościowych o zadłużeniu, jakie Polska osiągnęła, to jest 1 biliona złotych. Mowa tutaj oczywiście o tym zadłużeniu mierzonego jako państwowy dług publiczny, natomiast nie mówi się głośno o tym i nie jest to też elementem dociekań, specjalnie dociekań władz publicznych, rządowych, samorządowych, a mianowicie ukryty dług publiczny, który z kolei wynosi już ponad 3 biliony złotych. W sumie mówimy o zadłużeniu Polski, państwowym długu publicznym wynoszącym ponad 4 biliony złotych. Szanowni Państwo, co to znaczy? Jaka jest realna skala tego zadłużenia? Realna skala tego zadłużenia to 23 tysiące kilometrów autostrad. Tyle można by wybudować za tylko ten państwowy, oficjalny dług publiczny w wysokości biliona złotych. Okazuje się, że każdy mieszkaniec, każdy obywatel Polski zadłużony jest w wysokości 85 tysięcy złotych. Tak jak tutaj jesteśmy zgromadzeni na tej konferencji, jesteśmy dłużni państwu około 500 tysięcy złotych, a nawet i więcej. Okazuje się, że można by wybudować za tą kwotę 500 stadionów narodowych. To wyobraźmy sobie w każdym powiecie stadion narodowy. Oczywiście pytanie o sens takich inwestycji. Ale więcej. Bilion złotych to 1400 kilometrów metra. Można sobie wyobrazić, że w każdym mieście wojewódzkim mielibyśmy metro, w tym w Białymstoku, a prawdopodobnie wystarczyłoby również na obdzielenie tym dobrostanem i Łomży, i Suwałk. Drodzy Państwo, mamy niestety sytuację zastaną przez obecny rząd, który przejął pewną tendencję po swoich poprzednikach. Można też powiedzieć dalej, że ta sytuacja zadłużania, ciągłego zadłużania Polski ciągnie się co najmniej od okresu transformacji, od 89 czy 90 roku. I to jest niewątpliwie wspólny mianownik dla wszystkich ekip, które rządziły Po 1989 roku. Niestety jest również i inny wspólny mianownik. Żadne z tych ekip nie zrobiły nic, by nie zadłużać więcej Polaków. Idą cały czas tą samą ścieżką permanentnego zadłużania i braku rozwiązań, niestosowania żadnych rozwiązań, żadnych recept w kierunku zapobieżenia temu stanowi. Tymczasem trzeba bić na alarm i wzywać rządzących, czy to rządzących państwem, czy rządzących samorządami, Białymstokiem, Suwałkami, Łomżą, by ograniczać zadłużenia państwowe, by ograniczać zadłużenia samorządowe. W jaki sposób można to osiągnąć? Przede wszystkim władza powinna zrezygnować z szeregu swoich kompetencji. Powinna ograniczyć redystrybucję środków finansowych. Żeby dług publiczny się nie powiększał, budżet państwa, rokrocznie budżet państwa, rokrocznie budżet samorządów powinien być mniejszy. To, że prezydent naszego miasta, miasta Białegostoku, ostatnio szczycił się tym, że osiąga jakiś poziom dochodów i że jest to poziom dochodów największy z dotychczasowych, to nie jest powód do chwały, powód do chluby, tylko to jest obraz porażki. Dlatego, że na dochód budżetu miasta składają się wszyscy obywatele i przez to, że oni się w tak dużym stopniu składają, stają się jednocześnie biedniejsi. Także tyle.
Mhm. Warto jeszcze dodać jedną małą kwestię, że to, o czym wspomniał pan Szczepan Barszczewski, każdy mieszkaniec Polski jest zadłużony na 85 tysięcy złotych. Czyli jeżeli mamy czteroosobową rodzinę, czy pięcioosobową, to ta rodzina jest zadłużona na ponad 400 tysięcy złotych. Każdy, kto ma kredyt hipoteczny, wie, jak to jest bardzo przyjemna instytucja i wie, ile stresu kosztuje taki kredyt w momencie, kiedy coś się dzieje złego, jakieś nieszczęście, choroba, tym podobne rzeczy. W tym wypadku mamy sytuację, w której całe państwo jest w tym samym tragicznym momencie. Wiemy, co się stało z Grecją w momencie, kiedy straciła płynność i wypłacalność, jeżeli chodzi o kredyty. Bo bardzo często środowiska, szczególnie lewicy, mówią i PiSu, mówią o tym, że a tam kredyt, co tam, to jest taki, prawda, drobiazg, nic szczególnego, maleństwo, przecież nie musimy go spłacać. Otóż musimy go spłacać, bo nie jesteśmy Stanami Zjednoczonymi, które zadłużają się we własnej walucie i przewodniczą Międzynarodowemu Funduszowi Walutowemu. Tak jest tak samo w tej sytuacji. I trzeba zadać sobie pytanie, czy ze względu na to, że ktoś wpadł na pomysł, żeby uprawiać sobie rozdawnictwo, chcemy zadłużać nasze dzieci, które to głównie będą ponosić konsekwencje naszych decyzji, bo to one będą spłacać te długi. A przecież z każdym rokiem dług jest coraz większy, więc odsetki są coraz większe. Można powiedzieć, że jesteśmy w pętli długu, jak człowiek uzależniony od chwilówek.
I jedynym rozwiązaniem tylko tej sytuacji jest oszczędzać. Po prostu. Zacząć oszczędzać. I między innymi dlatego przygotowaliśmy dzisiaj świnkę skarbonkę, bo jak każda dobra organizacja, tak samo my jesteśmy przygotowani do tego, żeby oszczędzać na trudne czasy. I jedynym rozwiązaniem tej sytuacji jest ścięcie kosztów związanych z przerośniętą biurokracją, administracją, tak? I apelujemy do władz obecnych, żeby zaczęły oszczędzać. Bo później każda partia, która zaczyna rządzić, jest w coraz gorszej sytuacji. I jesteśmy w takiej, tak jak wspomniałem, pętli długów, gdzie jesteśmy uzależnieni, że gdzie zaciągamy dług, żeby spłacić dług. Tak? Uwaga, to jest bardzo ciężkie, takie uzależnienie jest bardzo ciężką chorobą, którą leczą terapeuci.
Niestety, tytułem uzupełnienia, właśnie mamy problem z pokrywaniem tego długu. Żeby pokryć dług publiczny, państwo musi zaciągać, państwo, samorządy muszą zaciągać coraz to nowe zobowiązania, emitując papiery wartościowe, zaciągając pożyczki, kredyty. To wszystko oczywiście te pieniądze, które dostają na ratowanie braków w środkach pieniężnych, muszą wynagrodzić tym, którzy udzielają tych kredytów. Jeżeli są to obligacje, obywatele, którzy wykupują obligacje, chcą wynagrodzenia w postaci oprocentowania. To samo dotyczy kredytów, to samo dotyczy pożyczek. A warto przypomnieć przykład z października i listopada ubiegłego roku, w którym na rodzinne obligacje skarbowe związane z programem 500+ i na promocję tych rodzinnych obligacji skarbowych wydano 5 milionów złotych, a z tego tytułu osiągnięto bodaj 780 tysięcy wpływu z tytułu wykupu tych obligacji. To pokazuje skalę i tak naprawdę rzuca pewne światło na to, w jaki sposób państwo nieracjonalnie wydatkuje nie swoje środki finansowe. To oczywiście pokazuje również i to, czym jest ten program 500+. 500+ miał pomóc rodzinom, a tymczasem jedną ręką się daje, a drugą ręką zachęca do tego, by obywatele, którzy te 500+ dostali, z powrotem wpłacili na pokrywanie długu, który to dług powstaje również przez tego typu programy socjalne, które w żaden sposób nie wpływają na rozwój Polski, a wręcz przeciwnie, destrukcyjnie na ten rozwój Polski mają wpływ, w sensie zahamowują tenże rozwój. Warto powiedzieć, że z oficjalnych dokumentów rządowych wynika, że perspektywa na najbliższe lata jest taka, że deficyt budżetu państwa, że państwowy dług publiczny będą cały czas rosły. Taka jest zapowiedź działań rządu, taka jest perspektywa na najbliższych kilka lat. Dziękuję.
Czy jakieś pytania?
W ciągu ilu lat Polska jest w stanie spłacić dług?
To trudno odpowiedzieć, w ciągu ilu lat mogłaby Polska spłacić dług, tylko tutaj wydaje się równie istotne pytanie, czy stać nas na to, by dalej się zadłużać. I tutaj jestem pewien, że nie znajdziemy tak tęgiej głowy, która by powiedziała, że tak, że jesteśmy w stanie zadłużać się jeszcze przez kolejne lata, bo sytuacja Grecji czy Portugalii, wcześniej wspomniana, też nie była tak bardzo oczekiwana, okazała się dość nagłą i nie wiemy, czy tak naprawdę w perspektywie roku czy półtorej roku nie spotkamy się z taką samą sytuacją, jaka miała miejsce właśnie w Grecji czy w Portugalii. I będzie to oznaczało załamanie finansów publicznych, niespłacanie zobowiązań, zahamowanie wypłat chociażby wynagrodzeń, emerytur, rent dla Polaków, dla budżetówki.
A ja mam takie pytanie. Ten dług w wielkości biliona to jest informacja z Forum Obywatelskiego Rozwoju, a ten o ukrytym długu to też, tak?
Też.
Oczywiście trzeba powiedzieć, warto sobie powiedzieć, co to jest ten ukryty dług publiczny, tak? Ten ukryty dług publiczny to dług publiczny, który wynika z zobowiązań zaciągniętych przez państwa, a które to zobowiązania mają być płacone w przyszłości, jak na przykład właśnie emerytury, renty, które de facto nie są płacone przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, który jest niewydolny na podstawie środków, które na bieżąco uzyskuje ze składek, tak? Tylko emerytury i renty będą oczywiście wypłacane z budżetu państwa, bo to budżet państwa chociażby cały czas już od kilkunastu lat dotuje w coraz większym zakresie Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Właśnie by Zakład Ubezpieczeń Społecznych mógł zrealizować zobowiązania zaciągane względem obywateli.
I to też jest zadłużenie samorządów, zadłużenie spółek Skarbu Państwa. Więc to są na pewno liczone te największe, tak. No, wszystko, za co odpowiadamy my jako podatnicy, tak.
Jakakolwiek pomoc socjalna, która powiększa ten dług, jest raczej niewskazana.
My wychodzimy z zasadniczego założenia. Na bogactwo kraju, na bogactwo obywateli w sposób pozytywny na pewno nie wpływają dotacje. Na to bogactwo wpływa praca i dochody z tej pracy. Im więcej mamy świadczeń socjalnych wszelkiego rodzaju, tym bardziej musimy być jako obywatele Polacy obciążeni. Od chociażby poprzez podatek dochodowy, poprzez podatek akcyzowy, poprzez podatek VAT, poprzez podatek od nieruchomości, od środków transportowych. I częstokroć skutków tych podatków my bezpośrednio na sobie nie widzimy. No bo cóż, idziemy kupić mleko, bułkę, robimy codzienne zakupy w sklepie i my nie bardzo zdajemy sobie sprawę, że w cenie tych produktów czy jakichś innych usług są wliczone de facto podatki, szereg różnego rodzaju podatków. Tak? I te podatki niestety zasilają budżety, budżety państwa, budżety samorządu. Z tych środków z kolei są finansowane między innymi te świadczenia socjalne, o których pani powiedziała. Co mamy jakby do zaoferowania w to miejsce? Właśnie mniejsze świadczenia socjalne po to, by Polacy mogli pracować, po to, by opłacało się zarabiać, po to, by nie opłacało się Polakom wyjeżdżać za granicę i po to, by oni sami zadbali o swój poziom życia. Tak? Ale tymczasem władza państwowa czy samorządowa, władza publiczna nie robi żadnych ruchów, żeby to ułatwić. Co więcej, można powiedzieć. Oczywiście obecny rząd Prawa i Sprawiedliwości mówi głośno, jak to wiele daje. Tylko że tak naprawdę on nie daje, bo rząd, jak to każdy rząd, nic nie ma swojego, tylko ma wszystko od obywateli. Co najwyżej można powiedzieć, że oddaje. I cały czas nakłada na nas nowe podatki. Już czekamy na niechlubny przypadek podatku akcyzowego, który przez Senat jest wniesiony do laski marszałkowskiej, który powoduje, czy spowoduje na pewno zwiększenie podatku akcyzowego na samochody, na większe samochody, rodzinne samochody, tak? Czyli de facto większe rodziny dostają 500+, a potem państwo poprzez podatek akcyzowy chce zgarnąć tych pieniędzy od obywateli.